Cześć moi drodzy, dzisiaj chciałem Was zabrać w podróż po meandrach małżeństwa w starożytnym Egipcie. Miłego odsłuchu. W kulturze Egiptu, jak i właściwie w wielu innych, małżeństwo jest bardzo ważnym elementem życia człowieka. Szczęście Egipcjan silnie związane było z ogniskiem domowym, z rodziną i całą tą otoczką. Mężczyzna, który długo zwlekał z orzenkiem, uchodził za osobę niegodną zaufania, która jest lekkoduchem i bawidamkiem. Nic nie mogło doprowadzić do zwolnienia mężczyzny z obowiązku zamążpójścia, nawet jeżeli był on osobą z niepełnosprawnością, tak czy siak społeczeństwo oczekiwało od niego tego, że założy rodzinę. Doskonałym przykładem jest postać z okresu Starego Państwa, to jest Seneb, który był królewskim błaznem. Seneb był niskorosły, co mogłoby oczywiście stać na przeszkodzie w znalezieniu dla niego małżonki. Jednak mamy zachowaną rzeźbę, na której Seneb pozuje ze swoją żoną oraz dwójką dzieci, synem i córką. Nikt nie wytykał żony Seneba, że związała się z niskorosłym, ani nie wyrzucał jej, że zrobiła to z innych pobudek niż miłość, tak jak dzieje się to często obecnie. Dlaczego? Wynika to z faktu, że dla Egipcjan nie było to istotne. Liczyło się to, że są szczęśliwi w swoim rodzinnym gniazdku. Młody mężczyzna miał zapewnioną pracę, wystarczyło, że posiadał wykształcenie w danym zawodzie. Nie trzeba się było więc zamartwiać przyszłością, w takim razie już nawet piętnastolatek był atrakcyjną i pełnowartościową partią dla kobiet. Trzeba przyznać, że młody mężczyzna mało miał czasu na to, by zdobywać obycie z dziewczynami. Większość swojego czasu zajmowała mu nauka, studiowanie ksiąg i przygotowywanie do wykonywania założonego zawodu. Z tego też względu w egipskiej poezji otrzymujemy obraz biernego mężczyzny i kobiety, która jest w pełni świadomą i niezależną istotą, która zdobywa faceta. Czego by nie mówić o egipskich kobietach, to należy im oddać, że do perfekcji opanowały sztukę makijażu. I co ciekawe, miało to także swój ryt religijny, ponieważ podstawowym celem upiększania urody było upodobnienie się do bogini Hator. Bogini miała również pomóc kobiecie w znalezieniu odpowiedniego partnera, gdyż najgorszym, co mogło spotkać niewiastę z nad Nilu, to starzenie się w rodzinnym domu pod opieką ojca. Najprawdopodobniej więc to kobiety zazwyczaj były stroną inicjującą związek, który, co warto podkreślić, nie miał w Egipcie ani statusu prawnego, ani religijnego. Po podjęciu decyzji młodzi informowali rodziców i w sytuacji, kiedy ich plany były przyjęte przychylnie, dziewczyna przeprowadzała się do domu rodzinnego pana młodego. I to właśnie tam odbywała się uczta, podczas której młodzi odbierali od swoich najbliższych prezenty, które służyć im miały na nowej drodze życia. Przebieg tego dnia możemy prześledzić w opowiadaniu ducha księżniczki Achury w Setme. Zabrano mnie więc jako żonę do pałacu Neneferkaptacha. Faraon zaś przysłał nam wiele podarunków ze srebra i złota, a i dwór przesłał upominki. Zaraz wyprawiliśmy ucztę wraz z Neneferkaptechem i przez cały dzień podejmowaliśmy gości, a gdy nastała noc, poznał mnie tak, jak poznaje mężczyzna, a potem kochaliśmy się jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze wiele razy, aż padliśmy bez zmysłów.
Co ciekawe, język egipski jest pozbawiony pojęć takich jak mąż i żona. Są one równoznaczne z określeniami mężczyzna, czyli hi, i kobieta, czyli hemet. Jednak nazewnictwo to było stosowane tylko w sytuacjach formalnych, które należało potwierdzić pod kątem administracyjnym. Na co dzień małżonkowie zwracali się do siebie za pomocą słów sen i senet, co można tłumaczyć jako brat i siostra. Wydaje się, że mogło to mieć wiele wspólnego z próbą naśladowania świętej pary, to jest Ozyrysa i Izydy, którzy to jak wiadomo byli rodzeństwem. Nie wyróżniamy również specjalnego określenia na instytucję małżeństwa. Dla Egipcjan było to po prostu hemesichena, co można przełożyć jako zamieszkać z kimś. Ten nieoficjalny akt, zapewne podobnie zresztą jak u innych ludów, wiązał się z jakimiś tradycyjnymi rytuałami. Jednym ze znanych nam było wspólne jedzenie soli przez małżonków podczas uczty. Co ciekawe, Egipt jest jednym z nielicznych krajów, gdzie nie było kultu dziewictwa. O ile małżonka była zobligowana do wierności, o tyle mało kogo interesowało, czy jest ona dziewicą, czy nie. Jak to jednak wyglądało w praktyce? Za mąż wychodziły zazwyczaj trzynasto-czternastolatki, więc w większości sytuacji nie miały one jeszcze partnerów seksualnych. Zdrada była przez Egipcjan traktowana jako bardzo poważne przestępstwo, jednak głównie z punktu widzenia zdrady żony. Musiało ono być jednak udowodnione przed sądem i dopiero wtedy wolno było nieszczęśnicę ukarać. A trzeba było przyznać, że kary do lekkich nie należały. Przykładowo w okresie Starego Państwa jedną z opcji było rzucenie kobiety wraz z kochankiem na pożarcie przez krokodyle. A w czasach późniejszych, na przykład za Ptolemeuszy czy w okresie rzymskim, mężczyzna mógł doprowadzić do oszpecenia kobiety, na przykład obcinając jej nos, oraz do wykastrowania jej kochanka. Inaczej mogło to wyglądać w Nowym Państwie, gdyż posiadamy dokumenty mówiące, iż, iż zdarzało się, że jedna kobieta dwukrotnie stawała przed sądem za zdradę. Może to świadczyć o zmniejszeniu kar, ale może być też wyjątkiem. Mężczyźni mieli w tym aspekcie dużo lepiej. Od nich nie wymagano pełnej wierności. Śmiało mogli oddawać się uciechom z nałożnicami lub kobietami oferującymi swoje ciało za pieniądze. Mężczyzna był jednak zobligowany do tego, by jego występki nie wyszły na jaw, ani by nie wpływały negatywnie na dobro rodziny, gdyż tacy panowie, którzy zaniedbywali swój dom, byli silnie krytykowani. W literaturze otrzymujemy jednak zdecydowanie więcej obrazów zdradzających żon niż mężów. W liście do zmarłej żony na papirusie z Lejdy możemy przeczytać: Do doskonałego ducha Anchiri. Co uczyniłem złego przeciw tobie? Oto ty występujesz przeciwko mnie, mimo że ja nie uczyniłem ci nic złego, odkąd wziąłem cię za żonę aż do dnia dzisiejszego. Złożę na ciebie skargę wobec bogów zachodu i rozsądzą nas na podstawie tego pisma.
Wziąłem cię za żonę jako młody człowiek i ty byłaś przy mnie, gdy sprawowałem moje różne urzędy. Byłaś przy mnie, a ja cię nigdy nie zdradziłem i nie dopuściłem, aby serce twoje się gniewało. Nie sprawiłem ci w niczym, co z tobą czyniłem, żadnego cierpienia i nigdy nie stwierdziłaś, że cię okłamałem, jak jakiś prostak, który idzie do innego domu. Nie pozwoliłem nikomu tknąć naszych rzeczy, które pozostały po tobie. Zaniesiono je na miejsce, gdzie przebywałaś. Przyniesiono ci twoje olejki, twoje szaty i twój chleb. Nie oszukałem cię. Gdyś była chora na tę chorobę, która cię powaliła, wysłałem ci najlepszego lekarza. On cię leczył i robił wszystko, co mu kazałaś. A gdy wyjechałem z królem na południe, po tym jak znalazłaś się w stanie, który na ciebie przyszedł, spędziłem osiem miesięcy bez jedzenia i picia, zupełnie nie jak człowiek. Gdy wreszcie powróciłem do Memfis, przybyłem i tam, gdzie ty byłaś, i bardzo płakałem wraz z mymi ludźmi przed mym mieszkaniem. Dałem płótno i materiały, by cię zabalsamować. Niczego nie przeoczyłem. Patrz, żyję już od trzech lat samotnie bez żony, chociaż to nie przystoi człowiekowi z moją pozycją. Bo trzeba tutaj zauważyć, że śmierć nie była momentem końca małżeństwa. Istniało ono nadal, a małżonkowie nawet w zaświatach byli na siebie skazani. W momencie, w którym wdowiec ponownie się ożenił, jego zmarła żona nadal zajmowała najważniejsze miejsce w jego życiu. Stawała się ona na zawsze Uer Nebet Per, czyli wielką panią domu. Natomiast nowa ukochana mężczyzny przybierała rolę jej młodszej siostry. Małżeństwo można jednak było zakończyć w inny sposób, mianowicie przez rozwód, który to już w przeciwieństwie do ślubu miał charakter w pełni urzędowy i stanowił osobny akt prawny. Wystąpić o niego mógł zarówno mąż, jak i żona. Jednak śmiało można założyć, że większość małżeństw w starożytnym Egipcie rzeczywiście była szczęśliwych i trwałych, posiadających element boskości, z tego też względu było to tak istotnym elementem ich życia. Dobrze, dziękuję Państwu bardzo za wysłuchanie i zapraszam na kolejne odcinki. Do usłyszenia.